Mordeczki, muszę wam natychmiast coś powiedzieć. Jest to bardzo nagła i jakaś taka wyjątkowa sytuacja. Wbijam sobie na serwer, no i jestem w Milionowicach, no bo wiadomo, słuchajcie, ja już poniekąd można powiedzieć, że odwróciłem się od Bobo, troszkę, słuchajcie, go zdradziłem, no bardziej on się po prostu dowiedział, że tak naprawdę to nigdy z nim nie byłem i wbijam sobie tutaj na moją górę. Wszystko fajnie, słuchajcie, dawno tu nie byłem i patrzę, że są jakieś tabliczki. Ja już je przeczytałem, zaraz oczywiście wam je pokażę, ale generalnie wydaje mi się, że one są od Bobo, no na 100% one są od Bobo i jestem mega zaniepokojony, do tego jestem sam na serwerze, znaczy jest Elviso, którego, słuchajcie, tam gdzieś widziałem na lodowcu, on chyba coś naprawiał, coś przygotował, w każdym razie pójdziemy sobie po niego, bo naprawdę to, co tutaj jest napisane, jest straszne, więc wy, mordeczki, oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, co Bobo dla mnie dzisiaj przygotował. Ja się naprawdę, słuchajcie, troszkę tego boję, bo Bobo jest nieobliczalny i to jest fakt, więc zostawcie suba, wojna jest coraz bliżej i tutaj będzie, słuchajcie, wojna, macie tutaj cały przebieg przygotowań, więc zostawcie suba, wbijajcie na Macioch Plus, bo tam też macie codziennie odcinki w Koronaferie, pewnie nie macie co robić, więc oglądajcie Macioch Plus też. No i lecimy, także słuchajcie, tutaj się zaczyna Macioszek, zdradziłeś mnie i nie zapomnę ci tego, także no słuchajcie, ewidentnie to jest po prostu od Bobo, bo nikogo innego nie zdradziłem. Tutaj jest napisane już oczywiście bardzo błędnie, słuchajcie, ja nie będę zwracał uwagi na tutaj błędy ortograficzne, bo to jest Bobo, to jest dziecko, wiadomo, że no po prostu takie rzeczy mogą się zdarzać, ale też nie jestem na nie ślepy, także już mnie to nie obchodzi, chcę tylko odzyskać moją zbroję. No tak, słuchajcie, bo ja mam jego zbroję, którą on mi dał podczas ataku na Milionowice i on chce ją odzyskać. No porąbało typa totalnie, ja mu w życiu jej nie oddam. Masz mi ją oddać. Przy domku Agentixa jest złoty blok. Tam masz ją wrzucić, okej. Także słuchajcie, generalnie on myśli, że my oddamy zbroję. Oczywiście kolesia powaliło, on jest naprawdę szurnięty. Ja mu w życiu tego nie oddam, ale, słuchajcie, teraz jest ważniejsze, teraz jest ważniejsze. Potem rób to, co mówię, bo inaczej Milionowice wybuchną. Masz za swoje, czyli widzicie, słuchajcie, on przygotował, tak mi się przynajmniej póki co wydaje, jakiegoś rodzaju zemstę na mnie za to, że ja go zdradziłem. Słuchajcie, zdradziłem, ja nigdy nie byłem po jego stronie, tak, tylko mu się tak wydawało, więc ja go tak naprawdę nie zdradziłem. No ale mu się tak wydaje, wiecie, o co chodzi. W każdym razie naprawdę się boję, bo Bobo ma olbrzymie zasoby, jeżeli chodzi o, wiecie, takie możliwości dokuczania kogoś. On ma lawę, ma TNT, ma obsa, ma wszystko, słuchajcie, i może to wykorzystać. Gdzieś tutaj, o, jest Elviso, także słuchajcie.
Mój mamy to kurkę piłka, wchodzimy i wychodzimy. Szybko, no ogarniacie pewnie, no ogarniacie.
What? Co on wyprawia? Słuchajcie, on ma tam kilka owiec.
To chodźcie, idziemy.
Także słuchajcie, ja idę do Elvisa, mimo tego, że on jest ześwirowany, gada z kilkoma owcami i po prostu biorę go na pomoc, bo to będzie straszne. Oglądajcie do samego końca, bo może być naprawdę ciekawe i niebezpieczne.
Szybko, obsługujemy, lecimy.
Elviso!
O siema, Maciek, siema!
Elviso! Elviso, co ty wyprawiasz tutaj?
Siema! Gang tworzę, gang tworzę.
Elviso, co to jest za gang?
A co?
Ale wiesz co, czemu masz 4 owce?
Oweczki Lucy, a masz jakiś problem?
Tak, mam problem, stary. Jest wojna, Bobo tutaj szaleje, a ty robisz jakiś gang owiec, czy ciebie pogrzało?
No, żeby go zagryzła.
Stary, jak zagryzło?
Stary.
Owca ci nikogo nie zagryzie, stary, jest ważniejsza sprawa. Bobo chce się na mnie zemścić, stary, za to, że...
Jak to tam się bierze? Nie ma go na serwerze, stary, nie ma go.
Tak. Stary, no nie ma go, ale przygotował, stary, chodź pokażę ci, stary.
Jak to coś przygotował? No niby co?
Chodź, chodź, stary.
On ma parę lat, stary, no nie bój się dziecka, chociaż w sumie...
No nie, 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 co się nie bój, stary, on jest nieobliczalny.
No jest groźny, masz tu rację, jest groźny, to się muszę przyznać, no.
Stary, chodź pokażę ci tabliczki, generalnie to chodzi o to.
Dawaj, stary, tabliczki?
Tak, jeżeli stary, bo ty nic nie rozumiesz, stary, ty nic nie wiesz, pozwól mi wytłumaczyć, bo to jest jakieś straszne.
No, gadaj.
Jak był atak na Milionowice, który pamiętasz, to Bobo dał mi zbroję i on chce ją odzyskać, ale...
No. Jest tabliczek.
I stary, przeczytaj to wszystko, przeczytaj to, bo ja już to czytałem.
Okej, na głos?
To jest, nie na głos, stary, nie na głos, po prostu czytaj szybko, bo nie ma czasu do stracenia. Ziomeczki, to jest straszne. Oddanie zbroi to jest jeszcze, słuchajcie, pikuś, to jest nic, ale tu jest napisane, że mamy robić to, że ja mam robić to, co on mówi, bo inaczej wybuchną Milionowice.
Jezu, stary, ale przesrane.
Mordo.
Co ty gadasz?
Mordo, co to o tym myślisz? Że to jest fake?
Stary, przecież to jest tragedia, stary, to jest tragedia.
Ale nie myślisz, że to jest racja, czy co?
Musimy go słuchać. Czekaj, czekaj, chodź na chwilę, co on kazał robić, co? Co on kazał robić? Masz im ją oddać i przy domku Agentixa jest złoty blok.
Do domku Agentixa. Tak. Domku Agentixa, na razie tam idziemy, ale poczekaj, myślisz, że to jest troll, fake, czy on mówi naprawdę, że Milionowice wybuchną?
Okej? Stary, on właściwie sobie nigdy nie żartuje, więc to może być bardzo poważna sprawa, stary.
Wiesz co, mi tego Bobo nie mówił, aczkolwiek chyba mi Abra kiedyś coś wspominał o tym, że pod całymi Milionowicami jest rozłożone TNT, stary. Czy ty o tym kiedyś słyszałeś? Bo mi się tak wydaje.
Tak, stary, tak. Słyszałem o tym.
Tak? Nie gadaj.
To jest jakiś atak, wiesz, takie rezerwy.
Nie. Albo na to właśnie, że się zemścić, stary.
No, ogarniasz.
Na mnie teraz, ja walę.
Stary, boję się tego. Stary, musimy...
Ja walę, stary.
Oddaj mu tę zbroję, stary, oddaj mu tę zbroję, stary, szybko.
Poczekaj, tu jest złoty blok. Ej, patrz.
Jest, stary, jest, jest.
Tu jest złoty blok i tutaj mamy wbić chyba. Znaczy, nie wiem, czy mamy wbić.
Okej.
Poczekaj, stary, poczekaj. Ja to... Nie dotykaj! Nie dotykaj. Stary, rozkopmy to. Ej, tu coś jest. Ej, tu coś jest, dobra, to możemy tu wbić w takim razie i zobaczymy, co tutaj, stary, będzie.
Zejście, zejście, stary. Okej, dawaj. Co to jest? Co to może być?
Pokaż, mordo.
Co ma być?
Wrzuć swoją zbroję do tej dziury, potem odczekaj i idź na sklep TNT Elvisa.
Dziury.
Co? O co chodzi?
To jest, stary, mój sklep!
Ej, stary, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To nie mój sklep.
Wrzuć swoją zbroję. On mówi, żebym tutaj wrzucił zbroję. Mordo.
Stary, co myślisz? Tak czy nie, stary? To jest twoja decyzja.
Mordo, stary, wiesz co? Załóż zbrojkę swoją, masz zbrojkę, stary, ja zakładam to.
Tak, tak, załóż, załóż.
Ja mu nie oddam tej zbroi, stary. Ja mu nie oddam. Wrzuć...
Stary, wrzuć kwiatek, kwiatek, stary, kwiatek.
Stary, ale poczekaj, czy to może być jakaś pułapka? Za wrzucanie itemka?
Stary, to jest... W sumie to nie, tak się chyba nie da, stary.
Nie, no chyba nie, stary. Wiesz co, ale wypróbujmy. Wrzucę kwiatek, wrzucę kwiatek.
Mam pomysł, stary, obserwujemy, stary, wszystko. Bo jak to będzie jakieś TNT, to będziemy pewnie widzieli albo słyszeli, stary, rozumiesz, o co chodzi, więc stary, dawaj to.
I co? Pyk, stary. Ej, słyszę coś! Co to, stary, jest?
Co?
Słyszałeś jakiś dzwonek tu był?
Co to może być? Co to może być?
Ej, o co chodzi, stary? Poczekaj, o co chodzi? What?
Jezu! Maciek, Macio!
What? What? Co tu się dzieje?
Macio!
Wow!
Macio! Co ma być?
Stary, jak to się pojawiło TNT?
Co?
Co to jest grane?
Macioch!
Elviso, co ty zrobiłeś?
Stary, tam był przecież blok, stary, i ten blok zniknął i się pojawił TNT.
Co ty gadasz, stary? Co tu się stało?
Stary, tam był blok, on zniknął i się pojawiła tam TNT, jakiś pistony, stary, spójrz, to jest w ogóle jakiś mechanizm, stary, skomplikowany, stary, zobacz.
O, wpyty, stary, poczekaj, czy on chciał nas zaatakować, czy jakby, czy to był zamach, czy o co chodzi?
Stary, sprawdź to, stary, chodź sprawdzimy to.
Gdzie? Stary, to jest cały ten mechanizm?
Zobacz, stary, to był... Tak!
Nie gadaj, stary, że to jest cały mechanizm, który wybuchnął jedno TNT.
Ja pierniczę.
Ej, no nie no, typa powaliło już totalnie.
Tam tego, stary, było więcej TNT.
Stary, ja stąd wychodzę, ja stąd, stary, wychodzę.
Czekaj, stary, wiesz co, stary, stój, czekaj, poczekaj, stary, chwilę, czekaj, czekaj, czekaj.
Co ty, stary, robisz? Wychodź stąd, co?
Stary, nie, stary, aktywujemy to, stary, dawaj, aktywujemy to.
Nie, stary, ja wychodzę, chodź ze mną, stary, chodź, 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 bo on powiedział, żeby robić, to, co mu każemy, tylko że o co chodzi, stary, przecież tu nic nie ma.
Okej, stary, okej, to lecimy. Stary, boję się.
Wow, stary, tu jest skrzynia jakaś, nie, może to być skrzynia Agent X, ale poczekaj.
Czekaj, stary, wychodzę.
Jest, stary, Book and Quill. Mordo, mordo, stary, no chodź tu, mówiłem ci, żebyś tu przyszedł, a ty je się wygłupiasz.
Wbijam, stary, wbijam, wbijam. Ale jaki Bogen Quill, stary? Jaki Bogen Quill?
No stary, no jest zostawiony, chodź, czekam na ciebie, żeby to przeczytać. A ty coś od Janie Pawlasz, stary, co ty wyprawiasz?
Okej, wychodzę. Dobra, stary, wychodzę, stary, spokojnie, spokojnie, okej, wbijam.
Mordo, poczekaj, poczekaj, bo ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Czy gdybyśmy tam wyrzucili naprawdę zbroję, a nie kwiatek, czy to by dalej wybuchło? Bo ja się nie znam na mechanizmach.
Stary, a co jak nie? Stary, przecież to mogło być tak zrobione, że gdyby tam była zbroja, to by się stary nie stało. Stary.
O, ale stary, myślisz, że Bobo by ogarnął taki mechanizm aż?
Stary, on ogólnie jest...
Nie wierzę w to.
On to jest OP w Redstone właśnie, stary, on go bardzo ogarnia.
Dobra, stary, czytam to, czytam w takim razie. Idź za bank i weź dla mnie gwiazdę Netheru, tylko szybko. What? Stary, poczekaj, weź to przeczytaj, bo jeżeli ja to rozumiem tak, jak jest napisane, to to nie ma sensu.
Co? Czekaj. Dobra.
Jak ja mam wziąć gwiazdę Netheru zza banku?
Czekaj. Idź za bank i weź dla mnie gwiazdę Netheru tylko szybko. No stary...
Stary, to było tutaj. Patrz, to było w tym miejscu.
Tak, okej.
Ej, no przecież koleś jest nienormalny. Jak my mamy wziąć gwiazdę Netheru zza banku?
Ale co jest grane, stary?
Stary.
Ej, idziemy tam, stary, ogarnijmy to, stary, serio.
Znaczy, chodź za bank, ale
Czekaj, stary, bo ja tego nie ogarniam, stary, serio, nie ogarniam tego.
przecież ja nie ogarnę, nie możemy mu wziąć gwiazdy Netheru zza banku, bo przecież gwiazda Netheru to wypada z Withera.
Gubię się. No trzeba zabić Withera, dokładnie, stary, no nie ogarniam w ogóle gościa.
Stary, nie ma opcji takiej nawet, przecież ten ziomek... Ej, Bobo ogarnia Minecrafta i on powinien to wiedzieć, stary.
Nie da się.
On na bank to, stary, wie. Także ja nie wiem, o co mu chodzi.
A to tak to jest jakiś stary mygiego. Przecież stary teraz nie banku, stary.
Dobra, stary.
Co ta epoki, co?
What?
Co? Co? Przecież to był bank, pamiętasz?
Ej, co jest, stary? Ej, co jest grane?
Co?
Przecież to był właśnie bank. Co jest, stary, grane?
Co?
Poczekaj, to jest obsa pomieszczenie. Ej, Bobo ma dużo obsa.
Excuse me.
Bobo ma dużo obsa. To, stary, mógł on zrobić.
No.
To jest napisane niepowodzenia.
Wow.
Stary, poczekaj, bo to są w ogóle moby.
Niespodzianka. Wbijamy tam?
Ło, nie!
Co?
Nie, stary.
Nie, nie, to żart.
Nie. Nie dzieje się to, stary, co ja myślę.
Nie robimy tego, stary, nie ma szans. Stary, ale my to musimy zrobić, bo wtedy na całe miasto wybuchnie, jak to olejemy, stary.
Stary, poczekaj. Stary, poczekaj, tu jest skrzynia.
Nie!
Ja się boję, stary. Nie! Nie, no stary, tu jest głowa Withera.
Nie, nie.
Patrz, trzymaj, stary, głowę Withera.
I książka, czekaj, stary, czytać ją? Czytać?
Pokaż mi ją, stary. Ty weź głowę Withera.
Okej, dobra. Dobra.
Ja wezmę, stary, tutaj jest napisane: jeśli jeszcze żyjesz, to idź do waszej głupiej bazy przed Bobowicami, bo widziałem, że macie tam mały... Co?
Stary, okej, to jest generalnie wiadomość chyba zostawiona po pokonaniu właśnie Withera.
Co? Mały co? Dobra, okej, dobra.
Ale poczekaj, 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 sekundę, sekundę, nie!
Co? Raz, dwa, trzy!
Okej, stary, poczekaj, bo ja muszę się naradzić.
<laughs> Easy prank.
Ja mam całkiem niezłą zbroję, mam mieczyk Sharpness 5 i mam łuk bez żadnego enchantu.
Dobra. Też mam dobrą.
To jest obsydian, który rozumiem, że po prostu ma utrudnić nam walkę, bo nie możemy przed nim uciekać, stary. Czy mamy szansę jakiekolwiek?
Możliwe. Stary, to właśnie boję się tego, ale mam milcz na Sharp 5, więc tam też mam łuk, stary.
Stary. Stary, a najwyżej można wyjść stąd, patrz, Wither nie rozwali obsydianu, prawda?
Tak. Muszę to stary zobaczyć, więc stary spoczko. To może być jakiś wybuch.
Stary, nie, na pewno, na pewno, powiedz mi, czy na pewno nie rozwali obsa?
Na pewno. Nie ma szans, stary.
Okej, i najwyżej można uciec, zjeść, zregenerować się i z łuku go strzelać, okej?
Tak.
Dobra, stary, to taki jest plan.
Dobra, stary.
Ja mam całkiem niezłą zbroję, ale naprawdę boję się, także odpalamy chyba, stary. Stary.
Wiesz co? Boję się tego i to może być nawet stary wielki błąd, ale wiesz co? Na trzy. Odliczaj, Maciek, odliczaj.
O, a stary, no nie ma innego wyjścia, musimy to zrobić. 3, 2, 1, go!
Dawaj, stary, dawaj. Go!
Uhuhu!
Jezu!
Stary, ja się boję, dawaj łuk, dawaj łuk.
Matka najdroższa, Jezu! Bez takich, no nie, to jest winner, stary, nie!
Stary. Stary, mów kiedy atakować.
Zginiemy wszyscy, stary, zginiemy!
Nie, nie zginiemy!
Bum, wybucha, stary!
Przeżyjemy na luzaki, stary.
Woda jest!
Bum! Dobra, stary, atakujemy go.
Dawaj go!
Pyk, stary, z miecza go trzeba atakować, bo chyba zadaje więcej obrażeń.
Dawaj, dawaj. Dawaj go, stary, dawaj go, stary, dawaj go, dawaj go.
Patrz, jak dobrze idzie, patrz, jak łatwo idzie.
Jaki stary słaby jest, stary, on słaby, stary, dawaj, dawaj go.
Ej, ale lamusek to jest dobra, Bobo myślał, że nas pokona, nie ma opcji.
LOL.
Wow! Rozwalił obsa!
<laughs> Co?
Rozwalił obsa!
Jak on rozwalił? Jak go rozwalił?
Stary, jakim cudem?
Nie, on stary wylatuje, stary, wylatuje, stary, wylatuje.
Nie, nie, stary, oj nie, teraz mamy przypał.
Stary, lecimy z nim, stary.
Stary.
Uciekamy, stary, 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 za miasto, stary, szybko, stary, uciekamy za miasto, bo mnie zniszczy, stary.
Stary, szybko, dobra, uciekamy za miasto.
Okej?
Jawal, jak to się stało?
Dobra.
Stary, mówiłeś, że nie rozwali obsa.
To może stary być, to może być. No bo to jest, stary, niemożliwe, to tak nie działa, stary, jak?
Ja uciekam. Ja uciekam, gościu, widzę, że ty masz mega potężny łuk, ale ja po prostu uciekam, bo ja też nie mam życia, mi się nie respi życie.
Okej.
Okej, stary, zjadłem, teraz będę go naparzał razem z tobą, dobra?
Dobra, stary, dawaj meczek, stary, dawaj meczek, ja cię.
Puh!
Jaki stary, stary, chory żart, stary, chory żart.
Okej, poczekaj. Ej, masakra, stary, tobie dobrze idzie, ale mi się nie respi życie praktycznie.
Dobra, stary, ale już powoli umieram, stary, powoli umieram.
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 dobra, stary, patrz, ma mało życia.
Okej, dajesz go, Maciek, szybko.
Mało życia ma lamusek.
Okej, dobra, dajesz go, stary, bijemy go, bijemy go.
Pykson. Pyk, on się na ciebie się fokusuje, dobra, stary, jest blisko.
Dawaj, dajesz, stary, okej. Okej, Jezu, zabiję się, stary, on zabije, okej.
Jest blisko. Nie, nie zabiję cię, stary, ja tutaj jestem.
Dajesz, stary, bijesz go, stary, bijesz go, stary, ratuj mnie, stary, szybko.
Pyk, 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 pyk.
Ja cię, okej, dajesz, uda się, Macioch, wierzymy w ciebie, jest, wierzymy w ciebie, Macioch, jest, uda się, jest, uda się, dajesz.
Ratuję cię. Dobra, stary, ma mało życia, ma mało życia. Tak! Uda nam się, stary. Ucieka przede mną, stary, nie mogę go, musisz zwolnić.
Dajesz, Maciek, szybko, stary, Maciek, szybko.
Bum! Bum, okej, okej, tak, ostatni hit!
Uda się, jest, jeden hit, jeden hit, jest, jest.
Stary, jeszcze jeden! Tak! Udało się! Stary, udało się, mam gwiazdę Netheru.
Brawo, Maciuch.
Stary, szybko do tego obsa.
Mamy ją.
Szybko do tego obsa, stary.
Jest, stary, wiemy tak szybko, stary, wiemy tak szybko, ale jak? Jak on go zniszczył, stary, jak?
Stary, co tu się stało?
Niemożliwe!
Poczekaj, poczekaj.
Nic go nie niszczy.
Ja walę, stary, mamy noc. W ogóle, stary, jesteśmy sami na serwerze, możemy iść w kimę tak naprawdę. Poczekaj, tutaj jeszcze nas naparza jakiś lamusek. Chodź, ty lamusie jeden, go dobra, stary. Ja to Chodź tu!
Co, stary, tak tutaj jesteś?
Stary, ja muszę ochłonąć, w sensie wiesz, o co chodzi.
Okej. Dobra, ja też, stary, ja też.
What? Stary, poczekaj.
What? Jak?
Okej, pokonaliśmy Withera, nie było bardzo ciężko we dwójkę.
Ale jakim kosztem, zobacz.
Stary, gdybym był sam, to bym miał mega, mega turbo przypał. Ale dobrze, że stary ciebie zwerbowałem. Patrz, stary, mamy gwiazdę.
Lozik. <laughs> Haha, to elo.
Mamy gwiazdę, nice. Co? Ej, Elviso ukradł... Elviso!
<laughs> It's a prank, bro.
Elviso! Elviso, co ty wyprawiasz, stary, no?
Dobra, stary, dobra, spokojnie.
Jeszcze jesteś zlagowany jakiś, nie mogę cię, stary, uderzyć. Jesteś lagensem głupim.
Dobra, dobra. Lagi mam.
Stary, jesteś głupim lagersonem. Dobra, nieważne. Stary, udało nam się. To jest ważne. Mamy gwiazdę Netheru, musimy mu ją dać, bo inaczej się ze złości.
No.
Aczkolwiek, stary, mi się wydaje, patrz, jak już zbrojki mu nie oddaliśmy, to czy tę gwiazdę Netheru też musimy mu oddawać?
Gościu, jak mu damy tą gwiazdę, to będzie miał beacona, czyli będzie potężny, nie możemy mu jej dać właściwie.
Tak, stary, nie możemy mu. Tym bardziej, że i tak nie spełnimy wszystkich warunków, bo zbrojki mu nie oddam.
Racja.
A wiesz, stary, bo mnie tak zastanawiało na początku, w ogóle skąd on miał rzeczy na Withera, ale pamiętasz sam, że kiedyś on miał strasznie dużo.
Tak, miał taką swoją armię.
On miał strasznie dużo tych Witherów, także po prostu sobie jednego ogarnął widocznie.
Tak.
Dobra, kolejna wiadomość, bo to była kolejna wiadomość.
Okej, dajesz.
Jeżeli żyjesz, jeżeli jeszcze żyjesz, to idź do waszej głupiej bazy przed Bobowicami, bo widziałem, że macie tam mały problem, hihi, stary, masz, weź sobie przeczytaj.
Czekaj, okej.
Daj mi gwiazdę, mordeczko.
Ale jaki problem? Jaki problem był?
Jaki problem? No właśnie nie wiem. Właśnie, stary.
Tylko to jest teraz zniszczył, byku, tylko to zaraz zniszczył coś.
Stary, dawaj gwiazdę. O, dzięki za gwiazdę.
Stary, zjemy to, stary, szybko zjemy tam.
Musimy tam biec, bo ja nie wiem, o co chodzi. Być może Bobo po prostu, stary, jakąś zasadzkę przygotował, jakąś niespodziankę.
To jeśli będzie lipa.
Ej, naprawdę, słuchajcie, jest masakra. Ziomki, co tu się dzieje? Ja rozumiem, że Bobo jest zły na mnie, że go zdradziłem. No ale takie rzeczy robić, no przecież to się w głowie nie mieści. No słuchajcie, mamy tutaj wojnę, a Bobo jakby minimalnie troszeczkę, no w sensie, słuchajcie.
Znaczy na wojny jeszcze nie ma, ale jest bardzo blisko, już serio jest bardzo blisko.
No tak, tak, chodzi o to, że wszyscy się przygotowują do wojny, jest naprawdę na granicy, słuchajcie, wojny. I oczywiście temat jest związany z wojną, no bo ja go zdradziłem. Jednakże troszeczkę, słuchajcie, jakby odbiegł od wojny, słuchajcie, no jakby chodzi mi o to, że on...
To jest jakaś zemsta osobista.
Że tutaj właśnie ta zemsta osobista nie, tak naprawdę nie jest przygotowaniem żadnym do wojny. Więc Bobo, widzicie, musiał poświęcić troszkę czasu tylko po to, żeby mi utrudnić życie. Patrzcie, słuchajcie, musiał mi zabrać zbroję, potem bez zbroi według jego planu poszedłbym walczyć z Witherem. Stary, miałbym mega przypał. Miałbym mega to...
To jest, stary, nie było właściwie żadnych szans, żadnych, serio.
What? Stary, zobacz!
Co?
Co to jest?
Co? Co nie? Stary, teraz wybuchnie, stary, to jest lawa, zobacz, stary, to jest lawa i TNT.
Stary, poczekaj, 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 nie podchodźmy na razie. Nie podchodźmy na razie. Patrz, o co chodzi, to jest lawa nad naszą bazą. Ona jest, stary, w szkle. Nie! Nie, stary.
Nie, nie.
Nie, to się nie stało. Widziałeś to, co ja?
To.
Stary, chodź tutaj. Nie, stary, to się nie stało.
To.
Uważaj.
To widziałeś?
Stary, co to jest? Co to jest?
Co to jest? Co aż trzy?
Pogięło typa.
Aż trzy!
Poczekaj, stary, chodź. Poczekaj, stary, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj do mnie.
Stary, musimy to szybko, stary, zniszczyć, stary, szybko, szybko!
Co tu się wyprawia? Patrz, o co chodzi. Poczekaj, bo to samo z siebie chyba nie wybuchnie, ale patrz.
Właśnie nie wiemy.
Co by gdyby Bobo wszedł na wieżę i użył łuku z flame'em i podpalił to?
To ja strzelę.
Stary, nie! Pogięło cię?
Dobra, it's a prank, it's a prank.
Poczekaj, czy wtedy TNT by się podpaliło, rozwaliło to szkło i rozlało się po całej bazie naszej?
<laughs> Tak, i wylało lawę, tak.
Tak, tak, tak to sobie działa, tak. I by zniszczyło nasze mechanizmy.
Stary. O stary, o stary.
Masakra, byku, masakra.
Ej, to jest masakra, przecież Bobo naprawdę tak to wymyślił dobrze. Ale poczekaj, tu są 3 dewastatory.
Ale jak 300? Nie mamy teraz szans z nimi.
Stary, to są 3 dewastatory, jedyna jaka jest nasza szansa, to patrz, one są jakoś uwięzione, one tutaj musiały wpaść.
Ej, stary, a masz łuk? Masz stary łuk?
Mam łuk, tylko że mam łuk bez żadnego enchantu. Stary, wow, atakuje mnie, a to lamus, stary, musimy atakować.
Dobra, stary, damy sobie wzięte, stary, strzelamy. Ja mogę, stary, w ogóle strzały twoje, mogę strzały?
Co strzały?
Strzały mogę twoje, bo ty masz takie fajne.
Dobra, stary, ja mam dużo strzał, trzymaj, stary.
Takie, stary, kolorowe właśnie, te kolorowe, no, takie wiesz.
Pykso. Co kolorowe? No nie mam kolorowych, ja mam tylko zwykłe, stary.
Widmo. Widmo.
Co widmo, stary, ty lamusie, chodź tu się klepać lepiej.
Tej!
Chodź się klepać, lamusie, bo mnie denerwujesz już, no.
Haha, przegrywasz.
No.
Przegrywasz z łapki.
Dobra, stary, co z łapki?
Frajer.
Co z łapki?
Dobra, stary, lecimy.
Elviso, co ty myślisz, że klepa w Minecrafcie jest najważniejsza? Tutaj się liczy, trzeba mieć w głowie, a nie w ręce, stary.
Gram w Minecrafta, odkąd się urodziłeś.
Jesteś lamusem i myślisz, że co, że klepą pokonasz wszystkich? A patrz jak Bobo, stary, wszystkich przechytrzył, widzisz? On nie musi się bić, bo ty jesteś...
Ale on ma parę lat.
Patrzcie, słuchajcie, co zrobimy. Elviso, weź stań tutaj bliżej.
Ale o co ci chodzi, o co ci chodzi, co? O co ci chodzi?
Elviso, nie, niechcący cię uderzyłem, chciałem strzelić, stary, musisz stanąć bliżej, musisz stanąć, stary, bliżej.
Okej, dobra. Okej.
To cię zobaczy.
Jezu!
Wow, dobra, <laughs> haha, wrzuciłem Elviso!
Jezu! Nie!
Wrzuciłem Elviso!
Pomocy, utknąłem, stary, tutaj zamknął się, stary, pomocy, stary, pomocy!
Stary, co? No klep się z nimi, stary, co ty wyprawiasz? Masz się klepać!
Okej, udało się jednego, udało się jednego.
Stary, tu są 3 dewastatory, patrz ile on musiał robić rajdów, żeby mieć 3 dewastatory.
Fajny jest, stary, nie bij go, słodziak, słodziak.
Ej, o to jest, a poczekaj, w ogóle tu jest napisane macie, a inne miały jakieś nazwy, stary, jeden miał chyba nie, bo tak widziałem. Nie, nie, jeden się nazywał nie, a drugi macie.
Nie wiem. Nie macie.
I widziałeś, jak się nazywał trzeci, stary?
Właśnie nie.
O kurde, to w takim razie... Może to była jakaś wiadomość dla nas, stary, ale nie, poczekaj, czy ty masz jedzonko, mordo, bo ja potrzebuję jedzonko.
Dobra, stary, wali się to teraz. Mamy jeden chlebek.
To daj go, bo mi się bardzo przyda, stary. Wiesz do czego?
No i jabłuszka.
Bo jestem głodny. <laughs> Zabrałem Elvisowi chlebek, ty stary, nie ma wyjścia teraz.
<laughs>
Dobra, mordo, trzeba to ogarnąć. Poczekaj, poczekaj, wiesz co? Zanim to dotkniesz, ja pójdę na wieżę Bobo, bo Bobo nie ma oczywiście na serwerze i ja zobaczę, czy można by to strzelić.
Okej, i strzelaj.
Ja mam łuk bez enchantu, bez żadnego flame'a, to stary raczej nie zaszkodzi temu TNT, prawda?
Raczej nie. Raczej nie.
Raczej nie. Także stary, ty tam w ogóle bądź w pogotowiu, jakby coś się działo. Ja wbijam, słuchajcie, teraz mordeczki na wieżę. Zobaczymy, czy to jest przygotowany patent właśnie pod wysadzenie, że tak powiem, zdalne. Czyli patrz, Elviso!
No.
Elviso, patrz, Bobo byłby sobie tutaj z flamikiem i czy on by mógł w to trafić, stary? Patrz.
To ja podpalę, stary, to ja podpalę.
Nie no, co ty pogięło cię, stary. Wiesz co? Nie wiem, czy to jest dobrze zrobione. Dałoby się.
Stary, ja nie mam flame'a.
Dałoby się, stary, trafić.
Dałoby się, bez problemu, stary, bez problemu, jasne.
Tak, jakby się... Wiesz co, zwierzę jest troszkę ciężej, ale tak, teraz trafiłem, dałoby się. I wtedy całe TNT by się podpaliło, całe szkło by wybuchło i byłoby, słuchajcie, po nas.
Tak. Byłoby po nas.
Także ja tam idę do Elviso, musimy to szybko ogarnąć, bo jest paranoja, słuchajcie. Naprawdę, Bobo to sobie nieźle całkiem wymyślił. I naprawdę mi zalazł za skórę. Ej, serio, to jest, słuchajcie, przypał. Ja biorę borówki, słuchajcie. A co? Też mu zalezę za skórę. I sobie wezmę, słuchajcie, boróweczki.
To jest jagoda!
Pykson, co?
To jest jagoda, Meku.
Co ty robisz?
To nie jest borówka, to jest jagoda.
To jest jagoda, nie borówka, mordo?
Borówka.
Bo borówki są słabe, tak?
<laughs>
No, borówki są słabe, więc tylko jagody sobie jemy.
Tak, racja, tak. <laughs>
Eluwa, słodziutkie boróweczki, znaczy jagódeczki.
Luba.
Dobra, mordo, poczekaj.
Dobra, stary, odpalamy to.
Nie! Ty jesteś nienormalny.
Czemu? Odpaliłem, stary, pali się, stary, wybuchnie, stary, uchowaj się.
Nie, słuchajcie, Elviso, ja nie wiem, czy on jest po stronie naszej.
Prankuję cię, byczku, prankuję.
Elviso, bo naprawdę, bo ja już przez ciebie spadłem ze schodów, naprawdę. Tak mnie boli głowa od tego twojego gadania.
Frajer.
Ja nie wiem, jak ty tutaj wszedłeś.
Boli mnie głowa.
Dobra, teraz tak, mordeczki, musimy sobie tutaj wejść i ja to, stary, zabieram. Ja to, stary, zabieram. Nie wiem, co ty masz we łbie. Ja to rozwalam i wiesz, że musimy wbić jeszcze tam wyżej i tą lawę całą usunąć, mordo.
Oj, to wbijamy, stary, dawaj, stary.
Stary, a ty masz wodę jakąś?
Mam tylko ops.
Masz? Bo ja nie mam wody.
Mam ops. Opsa mam.
A, aha! Opsem, dobrze, słuchajcie. Pamiętajcie, jakbyście kiedyś musieli usunąć coś, to zawsze, słuchajcie, opsem.
Łeee.
Nie wodą, żeby mieć, wiecie, jedno wiaderko wystarczy.
Łatwo kopać.
Nie, słuchajcie, dirtem.
Ty, stary, ale ja mam wodę, to możemy to stary, wodę zgasić jak chcesz, stary, spoko.
No to dawaj wodę, no to się pytałem ciebie, a ty mówisz, nie.
Ale to stary kosztuje, wiesz, to stary kosztuje.
Nie. Stary, wiesz co, tylko czuję, że cię nie wrzucę do lawy. Oahaha!
A więc tak!
Lamus!
A więc tak się bawimy, tak?
Lamusek!
A więc tak się bawimy.
Lamusek! Ale jesteś lamusem, Elviso, wiesz?
Tak?
Tak.
Fajnie.
Pykson, Cykson i Elikson.
Fajnie.
Mordo, w ogóle tobie to nic nie robi? Naprawdę bycie w lawie?
Trochę robi, trochę robi, no trochę robi, okej.
A, bo ty pewnie koksa zjadłeś i tyle.
Okay. Refilka, wystarczy, okej, dobra, stary, dobra.
Refkilka, dobra, stary. Ja to zabudowuję i tyle.
Pal gumę!
No, stary, no to teraz.
Nie, stary, nasz mechanizm, stary, nie! Nie! Nie fosa, stary, nie fosa, nie fosa, nie fosa!
Co? Nie, stary, popsułeś wszystko. I widzicie, Elviso chciał użyć wody, chciał być sprytniejszy od Maciocha, który używał dirta.
Nie!
I co, Elviso? Zesrałeś się.
Macioch! Jesteś pałą!
Zesrałeś się. I tyle. Ej, tu się woda, lawa rozlała, stary, co się stało?
Nie wiem, stary, nie ogarniam.
Stary, co ty wyprawiasz tutaj? Ja to muszę naprawić.
Stary, ja tylko wolałem wodę, stary, ja tylko wolałem wodę, nic więcej.
Dobra, ziomeczki, ta lawa, mam nadzieję, że zaraz przestanie płynąć.
Ona zniknie, więc spoko.
Okej, ale co ty wyprawiasz, gościu? Ty nam psujesz bazę całą.
Stary, ja tylko wylałem wodę, stary, ja tylko wylałem wodę, chciałem to zgasić.
Nie, patrz, lawa tu leci cały czas, mordo. Tędy. Ja, ale mamy przypał, bo tu trzeba chyba redstone postawić, mordo.
Macio!
Wtedy nie będzie leciała, prawda?
O, zobaczymy. Zobaczymy. Nie leci.
Dobra, stary, ja rozwalam tego stone'a, bo on tutaj się zrobił niechcący oczywiście.
Leci, okej, to będzie off. Dobra, stary, dam sobie radę, spokojnie.
Pyk. Ej, czemu ja się cały czas palę? Halo!
Nie wiem, stary, nie mam pojęcia.
Dobrze, już.
Okej.
Już masakra, słuchajcie, z tym jest. W każdym razie, tutaj nie widzę żadnej kolejnej wiadomości. On powiedział, że mamy przypał w bazie.
Stary, wiesz co?
Ogarnęliśmy przypał w bazie i to chyba, stary, tyle. Widziałeś jakąś wiadomość tutaj, czy coś takiego?
Ja nie, stary, ale ja mam plan.
Co, jaki masz plan, mordo?
Żeby już nie było tutaj, stary, żadnego tutaj problemu, wbijmy tam i dajmy mu tą gwiazdę, okej? Bo to był jednak jego wither, nie?
Gwiazdę chcesz mu dać? Ale co, ale zbrojkę też chcesz mu dać?
Tak, będzie lepiej. No zbrojka nie jest, stary, bo ona jest jednak twoja i jej potrzebujesz, nie?
Stary, no zdecydowanie tak.
Ale wither był serio jego.
Zwłaszcza, że Bobo sam o tym mi mówił niejednokrotnie, że on ma zbrojek niesamowicie dużo.
Tak.
On ma praktycznie nieskończoność tych zbrojek.
Tak, dobra, to teraz wbijamy. Widziałem je, no widziałem je.
Ale stary, no naprawdę chcesz mu gwiazdę dawać? Moglibyśmy sobie tu postawić beacona, który by nam dawał, wiesz, moc jakąś.
Ale dobra, dobra, w takim razie, stary, masz Book and Quilla jeszcze jakiegoś chociaż? To daj, stary, ja mu tutaj wrzucę, patrz, ja mu wrzucam gwiazdę, ja mu, stary, napiszę, co o nim myślę i mogę to edytować?
Mam jednego. Okej, łap.
Mogę. Także ja mu napiszę, co o nim myślę i że ma swoją gwiazdę. Także patrz, ja mu napiszę teraz tak.
Dobrze.
Masz swoją głupią gwiazdę. O, piszę niechcący na caps locku, sorry, ale nie będę już tego usuwał. I teraz to ty masz przypał, gościu. Będziesz łamany elo. Dobra, napisałem mu, co o nim myślę. Teraz to wrzucam, co ty, gościu, chcesz ode mnie?
Macioszek. Łap, stary.
Co?
Twoja działka.
Co to jest?
To co?
Papier toaletowy!
To masz toaletę. Tam masz toaletę.
Ej, słuchajcie, to dobrze, bo akurat nam się w bazie skończył papier toaletowy. No a wiadomo, Biedronka zamknięta w niedzielę, więc słuchajcie, no trzeba było brać liście z jagód Bobo, no słuchajcie, no. Kwarantanna nie wybiera, wojna nie wybiera, kolorowo nie jest, także wy możecie nas, słuchajcie, wesprzeć w tej wojnie.
No.
Zapytacie się, ale jak my was możemy wesprzeć? Mordo, to jest dziecinnie proste, po prostu zostawiasz suba na kanale Macioch, bo tutaj masz codziennie jakieś przygotowania do wojny, a niedługo wojna.
Bardzo proste. Codziennie.
Potem, słuchajcie, wbijasz na kanał Elviso, bo Elviso to pała i jak dacie mu suba, to może nie będzie taką pałą, a potem wbijacie na Macioch Plus i codziennie o 8 rano macie odcinki z Minecraft Survival 1.16.
Oj tak. Macio.
No i tak, słuchajcie, także dziękuję wam za oglądanie, subik zostawiony, do następnego, yo, Elviso to pała.